Przed filmem chciałbym zaprosić Cię do strony, na której znajdziesz stale aktualizowany ranking najlepszych i wyłącznie sprawdzonych płatnych i darmowych pożyczek. Wszystkie zaprezentowane serwisy znajdują się na tej stronie. Link znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu. Tematem dzisiejszego filmu będą miejsca, w których można uzyskać pożyczkę bez zbędnych opłat, czyli pokażę Ci prosty sposób na rozwiązanie Twojego problemu finansowego. Powiem Ci jak, gdzie i kiedy najlepiej uzyskać darmową mikropożyczkę. Pamiętaj, aby dobrze przemyśleć te decyzje. Nawet jeżeli pilnie potrzebujesz pieniędzy, nie spiesz się, nie podejmuj pochopnych decyzji. Oceń oferty różnych firm i wyciągnij własne wnioski. Aby Ci w tym pomóc, przygotowałem listę ze sprawdzonych pożyczkodawców. W tej liście znajdują się firmy, które działają w pełni legalnie i są już na rynku od dłuższego czasu. Linki do wszystkich pożyczkodawców będą znajdować się w komentarzu pod tym filmem. Przejdźmy teraz do przedstawienia naszej listy. Naszą listę otwiera Feniko. Feniko to polska firma pożyczkowa, która specjalizuje się w udzielaniu szybkich pożyczek online, bez wychodzenia z domu i bez zbędnych formalności. To idealne rozwiązanie dla osób, które potrzebują dodatkowej gotówki natychmiast, niezależnie od dnia tygodnia. Wszystko odbywa się całkowicie przez internet, od złożenia wniosku aż po wypłatę środków. Kwoty pożyczek w Feniko zaczynają się od trzystu złotych, a maksymalna dostępna kwota to aż siedem tysięcy złotych. Dla nowych klientów przygotowano wyjątkową promocję. Pierwsza pożyczka do pięciu tysięcy złotych jest całkowicie darmowa. Oznacza to, że oddajesz dokładnie tyle, ile pożyczasz, bez żadnych dodatkowych kosztów. Okres spłaty można elastycznie dopasować do swoich potrzeb, od siedmiu dni do dwóch miesięcy. Proces wnioskowania jest szybki i prosty. Wystarczy wejść na stronę Feniko, wybrać kwotę oraz termin spłaty, wypełnić krótki formularz i potwierdzić dane. Po pozytywnej decyzji środki trafiają na konto nawet w kilkanaście minut. Feniko działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, więc o pożyczkę można wnioskować o dowolnej porze, również w weekendy i święta. Stałym klientom oferowane są korzystniejsze warunki, rabaty i specjalne promocje, a w razie potrzeby można też przedłużyć termin spłaty. To sprawia, że Feniko to elastyczne i bezpieczne rozwiązanie finansowe, które dopasowuje się do potrzeb klienta. Następny serwis to Smart Pożyczka. Smart Pożyczka to firma działająca w branży pożyczek aż od dziewięciu lat, a ich usługi są dostępne całkowicie online. Dzięki temu możesz wziąć pożyczkę i otrzymać gotówkę gdziekolwiek jesteś i kiedy tylko zajdzie taka potrzeba. Wzięcie pożyczki zajmie Ci tylko kilka minut, a dodatkowo obejdzie się bez zbędnych formalności i długich kolejek. Smart Pożyczka oferuje pożyczkę aż do sześciu tysięcy za darmo, czyli z rzeczywistą roczną stopą oprocentowania wynoszącą zero procent, jak również odsetkami i prowizjami, które również wynoszą zero procent. Natomiast na pożyczkę do ośmiu tysięcy złotych otrzymamy rabat minus pięćdziesiąt procent. Smart pożyczka kropka p l pozwala swoim klientom również na refinansowanie pożyczki, a wszystkie wnioski są rozpatrywane dwadzieścia cztery godziny na dobę, przez siedem dni w tygodniu. Warto również wspomnieć, że ta firma oferuje atrakcyjne rabaty na kolejne pożyczki. Organizuje wiele różnych konkursów i liczne promocje dla stałych klientów. Na kolejnym miejscu naszej listy znajduje się Crezu.
Jeśli szukasz elastycznego rozwiązania finansowego, Crezu oferuje atrakcyjną propozycję. Pożyczki krótkoterminowe od stu do dziesięciu tysięcy złotych na wyjątkowo korzystnych warunkach, nawet do zera procent oprocentowania. Bez względu na Twoją historię kredytową możesz ubiegać się o szybką pożyczkę, która pomoże Ci pokryć nagłe wydatki lub zrealizować zakup bez dodatkowych kosztów. Dlaczego warto wybrać Crezu kropka p l? Kwoty pożyczki dostosowane do Twoich potrzeb od stu do dziesięciu tysięcy złotych. Płacisz tylko tyle, ile pożyczasz. Wonga to serwis bez ukrytych opłat ani skomplikowanych warunków. Oferuje on darmowe chwilówki do sześciu tysięcy złotych dla nowych klientów, co oznacza, że spłacasz dokładnie tyle, ile pożyczyłeś. Wonga to serwis bez ukrytych opłat ani skomplikowanych warunków. Oferuje on darmowe chwilówki do sześciu tysięcy złotych dla nowych klientów, co oznacza, że spłacasz dokładnie tyle, ile pożyczyłeś. Żadnych odsetek, żadnych dodatkowych kosztów. Proces złożenia pożyczki jest całkowicie online. Decyzja o przyznanie pożyczki trwa zwykle kilka minut. dziewięćdziesiąt trzy procent klientów jest zadowolonych z usług Wonga. Jest to jeden z najpopularniejszych serwisów. Następnym serwisem na naszej liście jest EasyPLN. EasyPLN to nowoczesna platforma pożyczkowa, która pozwala uzyskać szybkie wsparcie finansowe całkowicie online, bez kolejek, bez papierowych dokumentów i bez wychodzenia z domu. Wszystko odbywa się wygodnie przez internet lub aplikację mobilną, a cały proces od złożenia wniosku do wypłaty środków trwa zaledwie kilkanaście minut. Już przy pierwszym wniosku nowi klienci mogą skorzystać z pierwszej pożyczki do dwóch tysięcy złotych za darmo, z okresem spłaty do trzydziestu dni. Oznacza to, że oddajesz dokładnie tyle, ile pożyczasz, bez żadnych odsetek ani ukrytych kosztów. Dla stałych klientów dostępne są wyższe kwoty, nawet do dziesięciu tysięcy złotych z możliwością spłaty w wygodnych ratach przez okres do trzech miesięcy. EasyPLN daje więc nie tylko szybki dostęp do gotówki, ale także swobodę w zarządzaniu spłatą. Możesz wybrać plan ratalny, który nie obciąży Twojego budżetu i pozwoli spokojnie rozłożyć zobowiązanie w czasie. Proces wnioskowania jest wyjątkowo prosty. Wystarczy przygotować dowód osobisty i dane konta bankowego, a następnie wypełnić krótki formularz na stronie lub w aplikacji mobilnej. Decyzja pożyczkowa pojawia się nawet w kilka minut, a pieniądze trafiają na konto klienta w ciągu kwadransa od akceptacji wniosku. Dzięki aplikacji mobilnej możesz zarządzać swoją pożyczką z dowolnego miejsca, sprawdzać harmonogram spłat, wnioskować o kolejne środki czy kontaktować się z obsługą w kilka sekund. Oros to nowoczesna i przejrzysta platforma pożyczkowa stworzona z myślą o osobach, które cenią sobie szybkość, wygodę i brak zbędnych formalności. Dzięki w pełni zautomatyzowanemu procesowi wnioskowania gotówkę można otrzymać bez wychodzenia z domu, prosto na konto bankowe, o dowolnej porze dnia i nocy. Oferta Oros jest niezwykle elastyczna i dopasowana do różnych potrzeb finansowych. Klienci mogą pożyczyć od pięciuset do nawet dwudziestu tysięcy złotych, w zależności od swoich możliwości i historii współpracy.
Dla nowych użytkowników przygotowano wyjątkową promocję. Pierwsza pożyczka do siedmiu tysięcy złotych jest całkowicie darmowa, co oznacza, że nie trzeba płacić żadnych odsetek ani prowizji. Wystarczy oddać dokładnie tyle, ile się pożyczyło. Okres spłaty wynosi trzydzieści dni, dzięki czemu pożyczka idealnie sprawdza się jako krótkoterminowe wsparcie w nagłych sytuacjach. Proces składania wniosków O R O S jest maksymalnie uproszczony. Rejestracja jest dostępna dwadzieścia cztery godziny na dobę, a cały proces odbywa się online, bez wizyt w oddziale i bez stosu dokumentów. Wystarczy dowód osobisty, numer konta bankowego i kilka minut wolnego czasu. Po pozytywnej decyzji środki trafiają na konto klienta błyskawicznie, często w ciągu kilkunastu minut. Oros dba o to, by korzystanie z jego usług było nie tylko szybkie, ale i bezpieczne. To propozycja dla tych, którzy szukają prostego i pewnego sposobu na zdobycie gotówki w krótkim czasie. Bez ukrytych kosztów, bez kolejek i bez zbędnych formalności. To, co wyróżnia Pożyczkę Plus, to możliwość uzyskania pierwszej pożyczki aż do sześciu tysięcy złotych całkowicie za darmo z R R S O zero procent. To doskonała okazja, by pożyczyć bez żadnych kosztów i zrealizować swoje cele. Dla tych, którzy potrzebują większej sumy, Pożyczka Plus oferuje pożyczki do ośmiu tysięcy złotych z rabatem pięćdziesiąt procent na koszty. Ale to nie wszystko. Z każdą kolejną pożyczką rośnie dostępna kwota, aż do dwudziestu tysięcy złotych. Dzięki temu klienci mogą stopniowo zwiększać swoje możliwości finansowe, pożyczając więcej z każdą nową transakcją. Pożyczka Plus to również pełna wygoda i dostępność. Cały proces odbywa się online, dwadzieścia cztery na siedem, bez konieczności wychodzenia z domu. Proste zasady i pełna transparentność kosztów sprawiają, że klienci dokładnie wiedzą, ile będą musieli spłacić, bez ukrytych niespodzianek. Dodatkowo Pożyczka Plus oferuje możliwość refinansowania pożyczki, co daje klientom większą elastyczność w zarządzaniu swoimi finansami. Firma przykłada ogromną wagę do bezpieczeństwa danych osobowych, spełniając wszelkie wymagania prawne, co zapewnia pełne bezpieczeństwo klientów. Jeśli szukasz pożyczki, która łączy w sobie atrakcyjne warunki, elastyczność i bezpieczeństwo, Pożyczka Plus to doskonały wybór. Kolejnym serwisem na naszej liście jest serwis ViviGO, dawniej Vivus. ViviGO należy do grupy kapitałowej For Finance Group, która jest wiodącą firmą na rynku pożyczek online. ViviGO jest jednym z liderów rynku pożyczek internetowych oraz sektora fintech w Polsce. Firma przeprowadziła prawdziwy przełom w branży consumer finance. Stała się także przykładem dla innych firm, pokazując, jak w sektorze fintech zbudować dobrze prosperującą firmę odpowiadającą potrzebom klientów. Prowadzone przez ViviGO koncepcje są z powodzeniem adaptowane przez inne firmy finansowe. Potwierdzeniem zaufania klientów w tej spółce jest fakt, iż w serwisie ViviGO zarejestrowało się już ponad dwa miliony klientów. Już od samego początku działalności jest częstym laureatem wielu nagród w zakresie obsługi klienta. Możesz wziąć pożyczkę od stu do dziewięciu tysięcy złotych na okres trzydziestu dni. Firma zapewnia klientów o klarowności swoich działań, udzielając pożyczek bez żadnych ukrytych kosztów czy zbędnych świadczeń. Odpowiedzi na swoje pytania można uzyskać poprzez kontakt z wirtualnym doradcą. Są dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. Linki do wszystkich pożyczkodawców z naszej listy znajdują się w komentarzu pod filmem.
Miloan to idealne rozwiązanie dla osób, które potrzebują szybkiej gotówki bez zbędnych formalności. Miloan oferuje pożyczki krótkoterminowe, które można uzyskać w całości online, bez wychodzenia z domu. Kwoty pożyczki wynoszą od trzech tysięcy złotych dla nowych klientów do pięciu tysięcy złotych dla stałych klientów, a co najważniejsze, pierwsza pożyczka ma oprocentowanie na poziomie zero procent, co oznacza, że oddajesz dokładnie tyle, ile pożyczasz. Dlaczego warto wybrać Miloan? Proces wnioskowania jest szybki i prosty, a pieniądze trafiają na konto klienta nawet w ciągu piętnastu minut od pozytywnego rozpatrzenia wniosku. Stałym klientom oferowane są atrakcyjne rabaty i specjalne promocje, co sprawia, że Miloan jest doskonałym wyborem zarówno na pierwszy raz, jak i na kolejne pożyczki. Tak prezentuje się przygotowana przez nas lista firm, w których można w prosty i ekspresowy sposób uzyskać pożyczkę. Mam nadzieję, że przyczyni się ona w podjęciu najlepszego wyboru przy zaciągnięciu pożyczki. Linki do wszystkich firm z naszej listy umieściłem w komentarzu pod filmem. Nie zapomnij o zostawieniu lajka oraz subskrybowania kanału. Do usłyszenia w następnym filmie.